Czy według pana istnieją wampiry?
Oczywiście, że istnieją. Jest to raczej brzydki człowiek. Człowiek, który zdegradowany do roli wampira. Antychryst jest zdegradowanym Chrystusem, ewentualnie zdegradowanym do roli diabła aniołem. Podobnie i z wampirem, który szkodzi, który wskutek niegodziwego życia, ewentualnie przypadków, jakie tam się mu trafiły za życie, on po prostu stał się wampirem. Otto Rudolf, taki religioznawca i kulturoznawca wspaniały, mówił o magicznym kręgu. Jeżeli naszą normą kulturową, religią jest na przykład mówienie pacierza i wówczas mówienie tego pacierza na wspak, czyli na odwrót, daje profanum. Wampiry jako takie to, nie wiem, w kreskówkach dla dzieci, ewentualnie w filmach komercjalnych hollywoodzkich możemy o upostaciwieniu jako takim mówić. A więc zęby przypominające trupią czaszkę głowa, oczodoły, hemofilia, co mówi o tym nam współczesna medycyna. Byli to ludzie rzeczywiście funkcjonujący, odczuwali przemożną chęć wzbogacenia swojego organizmu cudzą krwią. Tam, gdzie działa Państwa radio, kilka lat temu był taki przypadek. Gdzieś tam koledzy z koleżanką wyżej nade mną zabawiali się w takie prozaiczne i dziecinne wywoływanie duchów za pomocą talerzyka, jak to się robi. Wszyscy się dowiedzieli nagle, że w tym pokoju na czwartym piętrze ktoś w kogoś, w tą dziewczynę wywołującą ducha wszedł. Wszedł antychryst, autentyczny antychryst. Dziewczyna mówiła nie swoim głosem. Dziewczyna rzucała się na wszelkie formy świętości. Książeczkę do nabożeństwa, święty krzyż prychała. Miała niesamowitą ponoć siłę, także czterech, trzech mężczyzn nie było w stanie jej utrzymać. A w przepływie tych ataków on się przedstawił, że ja jestem Asmodeusz, a więc w hierarchii tych upadłych aniołów bardzo wysoko. Sama śmietanka, sama elita diabłów. I teraz można o tym różnie mówić, ale to był fakt. Poparli to swoją instytucją, swoim splendorem księża. Uczestnicząc w tym, odczyniając pewne czynności, które miały po prostu, jak w średniowieczu, wypędzić z tej dziewczyny tego Asmodeusza, tego diabła. I to się stało. To była odprawiona msza. Ponoć w akademiku dla wszystkich, którzy chcieli, aby oczyścić ten akademik z tych ciemnych, nieczystych mocy.